Witam i zapraszam na zawody Pucharu Świata Drużynowego. Dziś na starcie 5 zespołów: Bułgaria, Francja, Finlandia, Węgry i Polska. Rozpoczął już konkurs Petar Woskow, 79,5 metra na rozpoczęcie zawodów w Otepie. Bułgarzy dzisiaj walczą o podium, ale o to podium będzie bardzo ciężko. Pierwsza nota to 84,5 punktu. I teraz Francja, a więc Amadeusz Ferrari. Francuzi także mają nadzieję na zdobycie dzisiaj przynajmniej 300 pucharowych punktów. No ale skok 79,5 metra po raz drugi. I to także nie będzie rezultat powalający na kolana, z tym, że poziom konkursu także jakiś wybitny być nie musi. Czas na pierwszego z Finów. Jest to Sami Sobolsen, który zdobywa dzisiaj prawo startu w Pucharze Świata. Finowie we trójkę przyjechali z zawodnikami, którzy takie prawo mają. No a dzisiaj oczywiście, jako że jest poniżej 9 drużyn, to każdy wystartuje w serii finałowej. No i brawa dla Sobolsena, bo to jest najdłuższy skok 81,5 metra i z pewnością Pniak będzie bardzo zadowolony. 91 punktów. A my już teraz mamy dwie najlepsze nacje, a więc Węgrów i Polaków. Najpierw Wiktor Orban, podopieczny Jakuba. Orban prezentował się nieźle w tym sezonie w Pucharze Świata. No ale ten skok ewidentnie mu nie wyszedł. 79,5 metra i będziemy mieli niespodziankę, a więc Węgrzy przegrywają z Finami i to dość wyraźnie, o 5,5 punktu. Przy tych niewielkich różnicach to może naprawdę decydować o tym, kto będzie na miejscu, czy to pierwszym, czy to drugim, czy być może trzecim. Zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Tymczasem Dawid Kozacki, ostatni z zawodników na pierwszej zmianie. Polska jest liderem Pucharu Narodów. No i teraz 83,5 metra Dawida Kozackiego, piękne lądowanie i to może być nawet nota 100-punktowa. 18,5 od Polaka, ta nota odpada 101 punktu i Polacy prowadzą po pierwszej grupie, a więc zdecydowana przewaga. I teraz zobaczymy wyniki. Prowadzi Polska, na miejscu drugim Finlandia ze stratą 10 punktów, trzecie Węgry, czwarta Bułgaria i piąta Francja. Czas na grupę numer 2. Rozpocznie ją reprezentant Bułgarii Ruslan Mazow. Będziemy mieli dzisiaj dwójkę Mazowów. To są bracia Ruslan i Wadim.
Oj, ale niestety tutaj skok, być może nawet zakończony podpórką, bo tam wydawało się, że ta ręka bardzo nisko i sędziowie uznali to jako podpórkę. Noty po 11,5 do 12,5 i to jest zaledwie nota 74-punktowa, co oznacza niemal zerowe szanse Bułgarów na to, aby dzisiaj powalczyć o podium. No cóż, szkoda, szybko się kończą te marzenia Bułgarów, natomiast to jest konkurs pięciozespołowy i tutaj spore gratyfikacje pieniężne należą się każdej z drużyn, a tymczasem Eduard Kloszar, zawodnik z Francji, 79,5 metra. A słyszeliśmy tę muzykę, dość podobną do dźwięków Sapporo. No i ten klimat może nieco podobny, bo także mała liczba zawodników jak na starych zawodach w Sapporo czy też w Hakubie. Natomiast z pewnością nie jest to Japonia, jest to Otepää. Jarko Helsinen. No i 80 metrów z bardzo ładnym lądowaniem. Wydaje się, że Finowie mogą nawet to drugie miejsce utrzymać. I to byłaby spora niespodzianka, czyżby Finowie przed Węgrami? 91 punktów po raz drugi, już 182 punkty ma reprezentacja Finlandii. A teraz Aleksandru Piwo Cash, drugi z Węgrów. Węgrzy mają stratę 5,5 punktu po pierwszej grupie do Finów. No i zobaczymy, czy Piwo Cash będzie w stanie to odrobić. Idealnie trafił na progu. Oj, ale znowu podpórka. Podobnie jak Mazow. Teraz mamy już drugą podpórkę w tej drugiej grupie, 82 punkty. No i to będzie dopiero miejsce drugie, ale z jaką stratą? Ze stratą 14,5 punktu do Finlandii, a tylko pół punktu przewagi nad Francją mają Węgrzy. Na pewno spore rozczarowanie, a tymczasem Maciej Pies. Nie musi się specjalnie wysilać, wystarczy mu zdobyć 81 punktów, aby Polska zrównała się z Finlandią, a tymczasem Maciej Pies skacze 83 metry i może nie byłby to w Pucharze Świata w telewizji wynik satysfakcjonujący któregokolwiek z zawodników Pucharu Świata, ale u nas to oczywiście jest miejsce pierwsze, jest to nota 94,5 punktu i po dwóch grupach Polska z wynikiem 195,5 punktu na miejscu pierwszym, o 13,5 punktu przed Finlandią. Trzecie Węgry, czwarta Francja, a piąta Bułgaria. I właśnie wspomniana Bułgaria teraz, Wadim Mazow. Strata 8,5 punktu do czwartej Francji.
80 metrów, ładne lądowanie. No i to na pewno jest skok, który nieco przybliży Bułgarów do zajęcia chociażby tego miejsca czwartego. 94 i proszę, to jest wynik numer 3, patrząc na konkurs indywidualnie. 94 punkty, tylko pół punktu mniej od Macieja Psa, a tymczasem na belce Pierre Gasly. Francuzi mogą włączyć się do walki o podium. Są aktualnie na miejscu czwartym, ale ze stratą pół punktu do Węgrów, ale niestety Pierre Gasly ich nie przybliży. Najkrótszy skok zawodów, 78 metrów, w dodatku wylądowany w przykucu. Komplikuje się bardzo mocno sytuacja Francji. Nota łączna to zaledwie 240,5 punktu, a to oznacza, że Francuzi spadają za Bułgarię i to w dodatku Bułgarzy mają aż 12 punktów przewagi teraz nad Francuzami. Niczym w kalejdoskopie zmieniają się wyniki tych zawodów, a teraz Lars Capp 81,5 metra. Lądowanie bez telemarku i też te noty 45 punktów od sędziów. Szósty wynik indywidualnie. No i Finlandia z notą 270 punktów jest na miejscu pierwszym, z tym, że raczej tutaj to rywale skaczą słabo, a nie Finowie dobrze. Ferenc Polski Segi. No, tak sobie. 80 metrów. Na pewno stać go na znacznie więcej. Zobaczymy, co pokaże Patriotos Line na ostatniej zmianie. 89,5 punktu. Wynik tylko 1,5 punktu lepszy od wyniku Finlandii, a przecież Finowie w Pucharze Świata w tym sezonie jeszcze nie startowali. Oni zbierali szlify w Pucharze Kontynentalnym. Wczoraj doskonały występ. Mieliśmy taki przekładaniec polsko-fiński. Finowie na pierwszym, trzecim i piątym miejscu, a tymczasem Żelisław Fyrtok, reprezentant Polski. No i on skacze najsłabiej z biało-czerwonych, 82 metry. Nie postarał się także, jeśli chodzi o lądowanie. 92,5 punktu. No ale to oczywiście wystarcza do tego, aby Polacy prowadzili. Przewaga Polski nad drugą Finlandią zwiększyła się już do 18 punktów. Trzecie Węgry, na miejscu czwartym Bułgaria, piąta Francja. A teraz mamy już ostatnią zmianę. W pierwszej serii, ostatnią grupę rozpoczynają Bułgar Lobin Merestanow. Na pewno z czwartego miejsca Peter będzie zadowolony. No a zobaczymy, bo 80 metrów no to jest wynik przyzwoity, to trzeba przyznać. Bułgarzy przecież nie jechali tutaj jako faworyci, do końca ważyły się losy, czy w ogóle pojadą na te zawody. Natomiast ta decyzja o wysłaniu ich wydaje się, że była trafna.
Charles Leclerc. No, Charlesa Leclerca raczej znamy z innej dyscypliny, natomiast zobaczymy, jak spisze się ten zawodnik. No i spisuje się całkiem przyzwoicie, 81 metrów. Miał delikatne problemy przy lądowaniu, ale to jest typowe tutaj, więc miejsce czwarte, 93 punkty, to naprawdę jest rezultat, który można pochwalić. 333,5 punktu i to oznacza spore odrobienie strat, a dokładnie o 6,5 punktu i wyprzedził swojego bułgarskiego odpowiednika przed chwilą Leclerc. Lepi Wywara. Ostatni z Finów w serii pierwszej, 270 punktów to rezultat Finlandii do tej pory. No i dzielnie walczą Finowie o miejsce drugie, 82,5 metra teraz Wywara. Gdyby wylądował telemarkiem, to mieliby na pewno dużo większe szanse, a tak no będą musieli uciekać niczym spod topora przed Węgrami. Gergo Patriotoslaj. Słyszymy doping węgierskich kibiców, którzy tutaj przyjechali do Otepy. Węgrzy prezentują się naprawdę rewelacyjnie, są trzecią siłą w tym sezonie w Pucharze Świata, natomiast dzisiaj nie idzie im kompletnie. 80 metrów, zachwiane lądowanie i Gergo Patriotoslaj dodaje do dorobku swojej reprezentacji zaledwie 81 punktów, a to oznacza, że nie tylko Węgrzy nie dogonili Finów, ale także, że będą musieli za chwilę bronić się przed Francuzami, a tymczasem Bułgaria ma o punkt więcej od Węgier. Ależ tutaj przetasowania. Marcin Sopa, ostatni z zawodników serii pierwszej. No, wysoko nad zeskokiem i ładnie, bardzo ładnie, 83 metry. Dla takich skoków właśnie oglądamy Puchar Świata Widzów. 94 punkty, no sędziowie nie ocenili tego lądowania najlepiej, chociaż wydaje się, że tutaj spokojnie nota 17,5 punktu byłaby adekwatna. No ale cóż, macha do kibiców Sopa, a my już przyjrzyjmy się tabeli wyników po serii pierwszej. Polska na miejscu pierwszym oczywiście 382 punkty. Na pozycji drugiej sensacyjnie Finlandia 363,5. Dopiero na miejscu czwartym Węgry 338 punktów, a przed Węgrami trzecia reprezentacja Bułgarii. Natomiast stawkę zamyka Francja. Teraz mamy przedskoczka, którym jest Istvan Puszkarz, a my za chwilę widzimy się już za sekundę na serii finałowej. I już poprawia wiązania Petar Woskow, a więc rozpoczęliśmy już na dobre serię finałową. Bułgaria sensacyjnie na miejscu trzecim.
Woskow teraz nieco się poprawił w stosunku do serii pierwszej, tam miał 79,5 metra, teraz 81,5, ale noty słabe. Mimo wszystko oczywiście to jest wynik o 3,5 punktu lepszy od wyniku numer 1. No i będą musieli teraz drżeć Bułgarzy o zawodnika z numerem drugim w ich kadrze, a więc Wadima Mazowa. A teraz Amadeusz Ferrari. Bardzo ładna sylwetka w locie, ale tutaj problemy przy lądowaniu, ogromne problemy, 82,5 metra, jedna z lepszych odległości w zawodach, ale właśnie te noty, 40,5 punktu i to jest na pewno miejsce drugie dla Francji, tak jest, 419 punktów. Nie jest to na pewno komfortowa sytuacja. Sami Sobolce. A więc zawodnik, który sprawił niespodziankę w serii pierwszej, bo skacząc bez punktów Pucharu Świata i bez punktów nawet Pucharu Kontynentalnego był w stanie zdobyć 91 punktów, ale teraz niestety chyba nieco popsuje nastrój Pniakowi, 81 metrów. Ależ te noty fatalne, no wydaje się, że tutaj raczej nie było upadku. No ale widzimy, że 26,5 punktu od sędziów i to sprawia, że Finowie niestety spadają gdzieś tam do poziomu Bułgarii. Tylko 5 punktów przewagi nad drużyną z południa Europy. Wiktor Orban już w powietrzu, dynamicznie przebiega ten konkurs. 82 metry, wylądował tak sobie. No ale Orban w pierwszej serii także jakiegoś świetnego wyniku nie miał. Teraz 90,5 punktu, to jest poprawa i tak o 5 punktów. Z pewnością jednak Jakub liczył na coś więcej. W tej chwili Węgrzy wskakują na miejsce drugie za Finlandię, a my oglądamy Dawida Kozackiego. Naprawdę kozacki skok w serii pierwszej, 101 punktów, najlepsza odległość i najlepszy styl, a teraz 81,5 metra, lekko się zachwiał przy lądowaniu i wydaje się, że Dawid Kozacki będzie miał notę około 92-punktową, 91 dokładnie, mimo to jednak w pierwszej grupie jest to najlepszy rezultat, o pół punktu lepszy od rezultatu skoczka węgierskiego. Teraz krótkie podsumowanie po grupie pierwszej serii finałowej. Pierwsza Polska 473, druga Finlandia 432, na miejscu trzecim Węgry 428,5, czwarta Bułgaria 427 i piąta Francja 419. Jest już Ruslan Mazow, ten, który w serii pierwszej zawalił totalnie swój skok.
74 punkty. Mimo to jednak, jak widzimy, Bułgarzy się nie poddali, walczą dzielnie o to podium, chociaż będzie niezmiernie trudno. No ale proszę teraz Ruslan Mazow, jakby chciał się odegrać za serię pierwszą, 83 metry i on może dołożyć sporo punktów, chociaż też sędziowie ile mu odejmują. No proszę Państwa, to jest odjęcie o 5,5 punktu od każdego sędziego, a więc nota wynosząca 14,5. Tylko Norweg się wyłamał, dał 15. I to może nieco zaprocentować na tych szansach Bułgarów dzisiaj, bo tutaj z pewnością zadecydują jakieś drobne punkty. Ale też warto to podkreślić, że na skoczniach normalnych dużo bardziej ważne są noty od sędziów niż na skoczniach dużych. Teraz Eduard Kloszar, 81,5 metra. Skok przeciętny, tutaj nie ma za bardzo co komentować. 87 punktów i to będzie miejsce drugie. Francja przegrywa z Bułgarią o 10,5 punktu, a my oglądamy Jarko Helsinena. Helsinen także jeszcze nie miał okazji zaprezentować się w zawodach Pucharu Świata. No a wiemy, że jest to spowodowane tym, że Finowie zbyt późno pojawili się w zawodach najwyższej rangi, a teraz 84,5 metra. No to było coś niesamowitego. Helsinen porwał tłumy kibiców, które przyjechały tutaj z Finlandii, aby go dopingować. 99,5 punktu to jest nota łączna numer 2 w tych zawodach, a numer 1 w serii finałowej to zdecydowanie lepsza nota od wyniku kozackiego, tymczasem Aleksandru Piwokesz. Finowie bardzo mocni dzisiaj. Węgrzy niekoniecznie. Musiałby zdobyć 103 punkty Piwokesz, a tymczasem on znowu skacze fatalnie. 82 punkty w serii pierwszej, teraz także 82. No i cóż, czy tym skokiem pogrzebał szansę Węgrów dzisiaj na miejsce drugie? Bardzo prawdopodobne. 510,5 punktu to jest nota Madziarów. I to jest miejsce trzecie. Wyprzedzają tylko Francuzów, a tymczasem Maciej Pies. 94,5 punktu w serii pierwszej, teraz 82,5 metra i nota może być może ciut niższa, może na tym poziomie, no jednak będzie niższa, 89,5. Niemniej jednak teraz już mogą sobie Polacy skakać rekreacyjnie, nic się nie dzieje, nikt Polakom w tabeli nie zagraża. Przedstawmy wyniki. Pierwsza Polska 562,5, druga Finlandia 531,5, trzecia Bułgaria 516,5, na miejscu czwartym Finlandia 531,5. Mamy oczywiście Francja na miejscu piątym 506 punktów. A teraz mamy już grupę numer 3. Jest Wadim Mazow, brat Ruslana. On zaprezentował się najlepiej z Bułgarów w serii pierwszej. No i teraz wysoko zawieszona poprzeczka. Na pewno aspiracje spore, a skok 80,5 metra. No na poziomie Bułgarów, tak trzeba przyznać.
88 punktów dołożył do dorobku swojej reprezentacji, 604,5 ma Bułgaria, a teraz Pierre Gasly. Na pewno Polish Jumper nie będzie zadowolony z rezultatu, jeśli zajmie dzisiaj miejsce piąte, mimo że to jest wysoka pozycja, no to jednak jest tylko 5 drużyn, a Pierre Gasly 81 metrów. No też to nie jest jakiś wybitny rezultat, chociaż trzeba przyznać, że lepiej od większości skoków dzisiaj w wykonaniu trójkolorowych. Lars Sapp. Francja przegrywa o 10 punktów z Bułgarią. No i będzie teraz ciężkie wyzwanie przed Leclerciem. A Cap tylko 78,5 metra. No proszę. Czyżby znowu miała być zmiana na pozycji drugiej? Czyżby jednak Finlandia dzisiaj na miejscu trzecim albo niżej? Helsinen odpalił petardę, 99,5 punktu. Natomiast teraz ta sytuacja delikatnie się komplikuje, ale tylko delikatnie, bo Finowie wciąż mają 10,5 punktu zapasu nad Bułgarią. Ferenc Polski Segi. No i wreszcie mamy dobry skok Węgra, 82,5 metra, piękne lądowanie telemarkiem i to będzie wynik na pewno powyżej 90 punktów, 94,5 punktu i Węgrzy wyprzedzają o pół punktu Bułgarów. A teraz Żelisław Fyrtok. Spokojnie poprawia wiązania, czeka na sygnał od Stanisława Kocięby, trenera reprezentacji Polski. I już ruszył. W pierwszej serii był najsłabszym z Polaków, ale to jest jednak skoczek, który doskonale czuje się w zawodach najwyższej rangi, który indywidualnie pokazywał się z naprawdę świetnej strony i który teraz także aspiruje do tego, aby być dzisiaj najlepszym w serii finałowej. 102 punkty. No i to można sobie przypomnieć w tym momencie te 102 metry słynne Adama Małysza. Polska oczywiście prowadzi, już wystartowała grupa czwarta, a na miejscu drugim mamy reprezentację Finlandii z ogromną stratą. Tymczasem Lobin Merestanow, niesamowite, bo reprezentant Bułgarii skacze 83,5 metra i jakby chciał nawiązać do wyniku przed chwilą skaczącego Żelisława Fyrtoka, tylko 2,5 punktu gorzej. Jest już Charles Leclerc. Piękny koniec w wykonaniu Bułgarów, 704 punkty. A jak zaprezentuje się Leclerc? Bardzo ciężkie zadanie, wręcz niewykonalne przed Leclerciem, aby wyprzedzić Bułgarię. Chociaż skacze także daleko, bardzo daleko, 83,5 metra. Być może nieco zmieniły się warunki wietrzne na koniec dzisiejszej rywalizacji. No ale widzimy, że sędziowie go pokarali za ten brak telemarku. 90,5 punktu. Szósty wynik indywidualnie w serii finałowej i oczywiście Francja przegrywa z Bułgarią i to wyraźnie, bardzo wyraźnie o 19 punktów. Lepiej wywara już mknie po rozbiegu.
Musi zdobyć 89,5 punktu i pytanie, czy zdobędzie, bo to jest skok dość słaby, 79,5 metra. Dawno nie oglądaliśmy próby poniżej 80 metra i teraz będziemy czekać. 89,5 nota łączna, a jednego pół punktu Finlandia przed Bułgarią. A więc jest podium dla Finów. Być może nawet będzie to drugie miejsce, bo teraz Gergo Patriotoslaj musiałby zdobyć 99,5 punktu, aby Węgry zrównały się z Finlandią. Zadanie ciężkie, ale nie jest niewykonalne. 83 metry, piękne lądowanie telemarkiem i teraz wszystko w rękach sędzich arbitrów. 96 to będzie za mało, to jest miejsce trzecie, a więc chyba bez podium dzisiaj Madziarzy. To będzie naprawdę spora sensacja. Marcin Sopa, on będzie wieńczył rywalizację w dzisiejszym konkursie, a wystarczy, żeby zdobył 40 punktów, aby biało-czerwoni dzisiaj zwyciężyli. Popatrzmy na ten skok, który ma być tylko formalnością, ale miejmy nadzieję, że Marcin Sopa pokaże, na co go stać. I tak jest, pokazał 84,5 metra, kapitalne lądowanie i z wynikiem 103 punkty kończymy rywalizację. Teraz zobaczmy, za chwilę nam się wyświetlą wyniki. Pierwsza Polska 767,5 punktu. Na miejscu drugim Finlandia 704,5, a więc Finowie się wybronili. Trzecia Bułgaria 704. Dopiero na miejscu czwartym Węgry, a więc kraj, który jest trzeci w Pucharze Narodów, a dzisiaj, jak wiadomo, nie ma Estończyków. A na pozycji piątej mamy reprezentację Francji, która dzisiaj bardzo mocno zawodziła i która odstawała od reszty stawki, tracąc do Węgrów 16 punktów. W dzisiejszym konkursie to na tyle. Zapraszam na Puchar Kontynentalny, prawdopodobnie w przyszły piątek. A dziś dziękuję za notowanie, także Patrykowi 913. Do usłyszenia.